Witajcie kochane, znajdujemy się w naszym salonie przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu. E, Wszystkie sukienki, które Wam dzisiaj zaprezentuję, również są na w w w kropka laversa kropka p l. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować, e, propozycję na komunię. Między innymi sukienka, którą ja mam na sobie, to jest sukienka Gloria. To jest nasz hit. Naprawdę niesamowity model, lekka, zwiewna, tak naprawdę na każdą okazję, na komunię, na wesela, ale właśnie, e, dzisiaj prezentuję Wam, e, wersję komunijną. Dekolt jest kopertowy, tutaj fajnie wiązane rękawki, e, tutaj, e, bardzo wygodny, e, model z rozciętymi właśnie rękawkami w przepięknych wersjach kolorystycznych. Także koniecznie musicie zobaczyć, e, u nas w salon, salonie i na w w w kropka laversa kropka p l. Model występuje do pięćdziesiątego czwartego rozmiaru. Oprócz tego, e, przygotowałam na dzisiaj sukienkę Perole. Występuje w trzech wariantach kolorystycznych. Mamy haber, mamy przepiękne cappuccino i cudowną, głęboką fuksję. Ten model występuje do pięćdziesiątego drugiego rozmiaru od rozmiaru czterdzieści. E, oprócz tego też cudowna klasyka, czyli mała czarna w wersji kolorystycznej, sukienka Eder. Dekolt kopertowy, marszczenie pod biustem, e, co nieco nam kamufluje i kawałeczek rękawka. Dziewczyny, naprawdę modele są niesamowite do wykorzystania i na wiele okazji, w szczególności na komunie, które nam się tutaj niebawem zbliżają. Także serdecznie Was zapraszamy do naszego salonu przy ulicy Bolesławieckiej jeden we Wrocławiu i na w w w kropka laversa kropka p l. Oczywiście to są tylko, y, niektóre sukienki, które posiadamy na stronie i tutaj w salonie jest tego po prostu ogrom. Także serdecznie Was zapraszamy. Do zobaczenia.